Cześć, z tej strony Piotrek. Dzisiaj ogłoszę wyniki pierwszego giveawaya na kanale Graciarnia Piotra. Był to pierwszy i zarazem nie ostatni giveaway na tym kanale. Zapraszam do oglądania. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim moim widzom. Dobiliśmy do 109 subskrypcji, co dla mnie jest bardzo dużym wynikiem. To pokazuje, że chętnie oglądacie filmy, które tworzę dla Was. I na pewno będę tworzył kolejne, gdyż pomysłów mam naprawdę sporo. Pod filmem z giveawayem zamieściliście łącznie 15 komentarzy. Wszystkie je z chęcią przeczytałem. Naprawdę różnorodność tytułów, które byście chcieli zagrać, jest spora. Cieszę się, że retro gry w Polsce nadal cieszą się sporą popularnością. Do wylosowania zwycięskiego komentarza wykorzystam tą oto stronę. Widziałem, że część youtuberów z niej korzysta. Aby skorzystać z tej strony, wystarczy wkleić link do filmu na YouTubie. W tym przypadku jest to link z filmem o giveawayu. Wszystkie komentarze zamieszczone do 6 grudnia do godziny 18 zostały załadowane. Przejdźmy już zatem do losowania. Zwycięzcą pierwszego giveawaya na kanale Graciarnia Piotra jest użytkownik Siemano 12318. Zwycięzcy gratuluję i proszę o kontakt na adres e-mail podany w opisie. Wszystkim uczestnikom giveawaya serdecznie dziękuję za udział. Dziękuję też wszystkim widzom kanału Graciarnia Piotra za wszelkie komentarze, polubienia, subskrypcje. Tak jak wspomniałem wcześniej na początku filmu, to nie jest ostatni giveaway na kanale. Przed świętami zorganizuję kolejny. Do zgarnięcia będzie kolejny komputer do retro gier. Film zostanie zamieszczony prawdopodobnie w okolicach 20 do 22 grudnia. Jeszcze raz też gratuluję zwycięzcy wygrania zestawu komputerowego i proszę o kontakt na adres e-mail podany w opisie. Trzymajcie się ciepło, do następnego razu, cześć!